Gdzie płynie? No płynie tam! No, widzę, że tam, ale w którą stronę płynie? Na lewo czy na prawo? Tam tą stronę.
Pana Bronisława Komorowskiego w naszym pięknym Zbąszyniu. Witam w Zbąszyniu, mieście nad jednym z największych jezior w Wielkopolsce. Zaprosiliśmy pana prezydenta do Zbąszynia nad jezioro, bo właśnie ten akwen wyróżnia nas na tle sąsiednich gmin i stanowi dla nas szansę rozwoju. Stawiamy na rekreację i turystykę. W mieście powstają piękne hotele, mariny. Gmina inwestuje w infrastrukturę sportową i wypoczynek. Położone w obszarze Natura 2000 Jezioro Zbąszyńskie to także symbol naszej troski o środowisko. Skanalizowaliśmy już większość nadbrzeżnych miejscowości, rozbudowujemy oczyszczalnie ścieków, pracujemy nad poprawą czystości wody. Nie byłoby to jednak możliwe, gdyby nie wsparcie krajowe i unijne. Panie prezydencie, rok 2015 to rok nie tylko wyborów prezydenckich i parlamentarnych, ale także 25-lecie istnienia samorządu. W naszej gminie samorząd realizuje hasła współpracy i integracji, które jakże korespondują ze zgodą i bezpieczeństwem, będącymi myślą przewodnią działania pana prezydenta. Szeroko podjęta współpraca w naszej gminie to współpraca całej Rady Miejskiej, niezależnie od przynależności radnych, współpraca z samorządem powiatowym, wojewódzkim, czy współpraca z instytucjami centralnymi i parlamentarzystami, czego efektem stały się kluczowe dla gminy Zbąszyń realizacje projektów. Współpracy służy także integracja całego społeczeństwa gminy Zbąszyń, tego miejskiego i tego zamieszkującego na terenie wszystkich 14 sołectw. Jako samorząd zawsze staramy się odpowiedzieć na najważniejsze potrzeby mieszkańców każdej miejscowości. Szczególną uwagę zwracamy na sprawiedliwy podział środków budżetu gminy oraz środków pozyskanych z zewnątrz. Kultywowanie naszej lokalnej tradycji, pamięć o przodkach to dla nas równie ważne zadanie świadczące o polskości tych ziem. Dziękując Panu za wspólne 4 lata, w których nasza gmina z powodzeniem wykorzystała dla swego rozwoju dostępne środki Unii, to dla nas szczególny dzień. Szczególny dzień dla historii naszego miasta. Nigdy dotąd Nie mieliśmy okazji gościć głowy państwa w naszym mieście. Życzymy powodzenia w najbliższych wyborach. Będziemy trzymać kciuki. Witamy w Zbąszyniu, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. Szanowny panie burmistrzu i kochani państwo, jest to dla mnie ogromna radość, że mogę być tutaj w Zbąszyniu i niekoniecznie przekrzykując się z tymi paroma osobami. Proszę państwa, cieszę się, że tu w Zbąszyniu, w tym pięknym miejscu, w tym pięknym mieście, nad tym pięknym jeziorem mogę kontynuować swoją podróż przez Polskę po to, aby zabiegać o głosy Polaków w zbliżających się wyborach. Powiem Państwu, że jednocześnie dzisiaj zainaugurowałem także w jakiejś mierze mój własny sezon wodniacki, bo mogłem spotkać się z klubem żeglarskim, mogłem przepłynąć tą łódką przez jezioro Zbąszyńskie. No sobie myślałem tak, no a jak się wywalimy, albo jak wpadnę do tej, idąc po tym pomoście, to myślę, że może wtedy będzie już tak, że to jezioro Zbąszyńskie zostanie, jako zmieniona będzie nazwa, na przykład na prezydenckie. Ale dotarliśmy bezpiecznie i mam z Państwem spotkanie. Proszę Państwa, to naprawdę miło i jest z taką ogromną satysfakcją dla mnie, że mogę spotkać się ze społecznością ludzi, którzy własną pracą, bo tacy są Wielkopolanie, ciężką, ale dobrze zorganizowaną pracą osiągają wielkie rzeczy, korzystając z dodatkowych, sprzyjających okoliczności. Bo przecież tu w Wielkopolsce to widać wszędzie. Widać także tu w Zbąszyniu efekt i polskiej pracy, i efekt polskiego członkostwa w Unii Europejskiej. To po prostu widać wszędzie. Widać rozwój, widać sukcesy, które nie mogą i nie powinny nam zasłonić tego, że jeszcze wiele wyzwań jest przed nami, że jeszcze wiele spraw nie jest rozwiązanych, że wiele kwestii czeka na dalszą pracę, na dalszy wysiłek nas wszystkich, czeka także na mądre wykorzystanie środków europejskich. Jechałem przez Zbąszyń, widziałem różne budynki, widziałem między innymi Filharmonię Folku Polskiego tu w Zbąszyniu. I sobie pomyślałem, kto by to pomyślał, że gdzieś będą takie możliwości, żeby finansować tak piękne przedsięwzięcia, żeby finansować to nie w wielkich miastach, żeby to finansować w takim mieście pięknym, ale przecież nie największym.
Mieście wielkim z pracą swoich obywateli. Proszę Państwa, i to chyba jest też okazja, żeby powiedzieć, że aż dziwne jest pomyśleć, że ktoś może dzisiaj, tak samo jak kilkanaście lat temu, próbować nas zniechęcić do członkostwa w Unii Europejskiej. Że tak jak kilkanaście lat temu, kiedy cała Polska decydowała w referendum o członkostwie w Unii Europejskiej, o tym, czy polski rząd, polski parlament, polski prezydent mają wspierać członkostwo w Unii Europejskiej. Że wtedy, pamiętamy, byli tacy ludzie, były takie środowiska, które mówiły nie, absolutnie, za nic do Unii Europejskiej to nawet na postronku nie pójdziemy, bo przecież tam stracimy i polską mowę, i polską kulturę, i stracimy wiarę przodków, a i nawet krowy przestaną się doić. Tak mówiono. Warto więc dzisiaj, patrząc na to, co się dzieje, co żeśmy osiągnęli, powiedzieć, to myśmy mieli rację. Trzeba było iść na zachód, trzeba było iść do Unii Europejskiej, trzeba było iść tam z pewnością siebie, że my mamy w sobie wielki potencjał polskiej pracy, polskich talentów, polskich umiejętności i polskiego optymizmu. I że potrafimy członkostwo w Unii Europejskiej przekuć na sukces w całej Polsce, w każdej polskiej gminie, w każdej polskiej miejscowości, także tutaj w Zbąszyniu. Trudno się nadziwić ludziom, którzy dzisiaj jeszcze chcą zaznaczać to, że są wrogami Europy, że są przeciwnikami członkostwa Polski w Unii Europejskiej, że są obojętni na to, czy będziemy mieli za co się rozwijać w dalszym ciągu. Są tacy ludzie. Są tacy ludzie, którzy się niczego nie nauczyli, że zachowują się tak samo jak i wtedy, przed członkostwem w Unii Europejskiej. Dzisiaj też straszą, pokazując siebie samego z pełnym portfelem euro, bo w euro zarabiają w polskich sklepach i sklepach słowackich. Są tacy ludzie i trudno. My swoje wiemy, my swoje robimy, my mamy swoje głębokie przekonanie, że przyszłość Polski to jest trwanie przy tradycji, to jest polska praca i to jest członkostwo w Unii Europejskiej. W dalszym ciągu tak jak przez ostatnie lat 11. Proszę Państwa, no i co tam, ktoś popiszczy, jakiś pisk myszy, no trudno. Bywa i tak. Bywa i tak.
My swoje wiemy, my swoje robimy, my swoje zrobimy przez następne 5 lat. Przyjechałem tutaj do Państwa, do Wielkopolski, do centrum mądrej, skutecznej polskiej pracy i polskiej znajomości świata zachodniego, do centrum polskiej odwagi i polskiej tradycji, do centrum polskiej wiary w siebie samych, że potrafimy, że umiemy, że damy radę. Przyjechałem ubiegać się o wasze głosy. Proszę o głosy w wyborach prezydenckich. Proszę o poparcie, bo to będą głosy, to będzie poparcie dla Polski bez kompleksów. Polski, która chce znaleźć swoje godne miejsce w integrującej się Europie. To będzie głos oddany na tych, którzy nie straszą Europą, tylko budują polskie miejsce, polską godność i polską przyszłość w Europie. Proszę o Państwa głosy. Że pewnie za chwilę razem z panem burmistrzem zejdziemy na dół, będziemy mogli rozmawiać, będziemy mogli się spotykać, choć na troszeczkę, choć na krótko. Widzę także tutaj zespół muzyczny. Wiem, że macie przy sobie te wspaniałe, znane z tego regionu kozły, tak, które koźlarze. Serdecznie witam i bardzo serdecznie dziękuję. A korzystając z okazji, chcę powiedzieć Państwu na koniec, że składam po prostu najlepsze, najserdeczniejsze życzenia świąteczne dla każdego z Państwa osobno i dla całej społeczności Zbąszynia. Składam życzenia dobrych, radosnych, rodzinnych świąt. Świąt w atmosferze przekonania o tym, że sprawy Polski idą w dobrą stronę i sprawy naszych rodzin również. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim w Zbąszyniu.
Stójmy tam, gdzie są. Telewizja! Ja mam telewizji.
To jest anonimowy ogór, a ja jestem AW26.
Mam nadzieję, że to. Proszę cię bardzo. Proszę bardzo. Chodź, kochany, chodź. Chodź tutaj, kto robi zdjęcie, tak? Daję. Te wszystkie sukcesy lokalne są związane nie tylko z pieniędzmi z Unii Europejskiej, ale tradycyjną, solidną pracą Wielkopolki. Dziękuję bardzo.
Ojej, ojej, panie przejdzie.